Chciałabym pokazać Wam karty. Pierwsze karty w języku polskim z tych, które ostatnio prezentuję. Bardzo ładnie wydane przez Studio Astropsychologii. Karty Pieniądze i Prawo Przyciągania. Autorów na pewno wszyscy znają. Esther i Jerry Hicks. No, Jerry już, jak wiemy, nie żyje, natomiast Esther nadal pracuje, przygotowuje materiały, książki i medytacje do rozwoju, do pracy z prosperitą, czy też z prawem przyciągania. Można to oczywiście różnie określać. Talia zawiera 60 kart. Nie zawiera natomiast książeczki, ponieważ książeczka jest tutaj zupełnie zbędna, ponieważ są to karty z tekstem. Te karty nie mają koszulek. W związku z tym nie można ich wybierać losowo w taki sposób, jak wybieramy typowe karty. Raczej w takim wachlarzu, jak zrobiłam to przed chwilą. W wachlarzu, w którym widać tylko brzeżki, tak, i kolory. I wtedy sobie można jakąś kartę wylosować. Można to oczywiście też robić z zamkniętymi oczami, jeśli chcemy losować. Natomiast, tak jak powiedziałam, nie ma tu koszulek. Każda karta ma z jednej strony ilustrację z krótkim tekstem, z drugiej strony natomiast tekst dosyć obszerny, który wyjaśnia ten krótki zwrot. Karty te pokazywałam na swoim fanpage'u Prosperity. Są one fantastyczną inspiracją dla wszystkich, którzy chcą pracować z Prosperitą właśnie w tym obszarze, w obszarze pieniędzy. Są to karty, które przypominają, jak działa prawo przyciągania, podpowiadają, jak ono funkcjonuje, pomagają odnaleźć czasem rzeczy, tematy, o których zupełnie zapominamy. No jakoś tu losowo właśnie wybrałam kartę, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Tu przy ilustracji mamy napisany krótki tekst. Co by było, gdyby wszystko zawsze działało na moją korzyść? Pytanie, pytanie otwarte. I teraz z drugiej strony przeczytam Wam oczywiście przykładowy ten jeden tekst, żebyście też widzieli, jak to wygląda. Jeśli kiedykolwiek zdarzyło Ci się grać w grę, co by było gdyby? Zauważyłeś pewnie, że zwykle odnosiła się do spraw przyjemnych i sprawiających radość. Nigdy nie ma sytuacji bez wyjścia, ale z przyzwyczajenia większość ludzi zbyt łatwo się poddaje i wybiera marne perspektywy. Dochodzi w końcu do momentu, gdy zabrną ślepą uliczkę. Wydaje się wówczas, że brak już możliwości dalszego wyboru.
Jeśli jednak poweźmiesz silne postanowienie, aby zawsze poszukiwać tylko szczęścia, sukcesu i pomyślności, automatycznie dostroisz się do ich wibracji, dzięki czemu na stałe zagoszczą w Twoim życiu. Piękny tekst, prawda? No i fantastyczna podpowiedź, która jest jednocześnie takim przypomnieniem, co możemy zrobić, jak możemy podchodzić do różnych sytuacji w życiu. Jeszcze jeden przykład. Napis na tej stronie z ilustracją: nie ma nic ważniejszego niż moje dobre samopoczucie. I tutaj tekst. W chwilach, kiedy odczuwasz znaczny spadek samopoczucia, po prostu zatrzymaj się i powiedz sobie: nie ma nic ważniejszego niż moje dobre samopoczucie. Chcę teraz znaleźć powód do pozytywnego nastawienia. Wówczas odnajdziesz w sobie pozytywną myśl, która pozwoli ci szybko uzyskać poprawę. Kiedy ogarniają cię negatywne emocje, sprawiają one, że podświadomie generujesz opór przeciw temu, co chcesz osiągnąć. Ów opór daje ci się we znaki we wszystkich płaszczyznach życia. Negatywnie wpływa na twoje ciało oraz na twoje doznania. Zdecydowanie ogranicza ilość cudownych przeżyć, które powinny się stać twoim udziałem. Kolejny piękny tekst. Te karty, jak widzicie, są niektóre tutaj poodwracane, ponieważ korzystałam z nich właśnie na swoim fanpage'u i część z nich została odwrócona, żebym wiedziała, które już pokazywałam. Karty pięknie wydane, jak mówiłam, mają złoty brzeżek, są bardzo ładnie zaprojektowane. Nawet te ilustracje, które tutaj możecie zobaczyć, też są w jakiś sposób silnie przemawiające do podświadomości, ponieważ są proste i jednocześnie jakby zmuszają troszkę do myślenia, ponieważ nie jest to zwykły obrazek, tylko obrazek trochę symboliczny. Tak? Patrzymy i szukamy, o co tutaj chodzi. Tu jest jakiś punkt, tu jest jakiś punkt. Uruchamiamy w ten sposób podświadomość. Podświadomość angażuje się w zabawę polegającą na analizie takiej ilustracji i oczywiście też włącza się w to wszystko, co przekazuje karta. No i jeszcze jeden przykład dla Was. Historia mego życia oraz prawo przyciągania. Interpretacja. Każdy z poszczególnych elementów, które składają się na Twoje doświadczenia życiowe, objawił Ci się poprzez potężne prawo przyciągania, jako odpowiedź na Twe myśli i historię, jaką opowiada Twoje życie. Twój majątek i posiadane aktywa, samopoczucie oraz stan zdrowia, elastyczność, rozmiar i kształt Twego ciała, Twoje środowisko pracy, to, jak jesteś traktowany, satysfakcja zawodowa oraz nagrody. W istocie całokształt szczęścia, jakie spotykasz na swej drodze, wszystko to ma miejsce dzięki historii, jaką opowiadasz swoim życiem.
Tak właśnie działa prawo przyciągania. Myślę, że te karty są fantastycznym narzędziem służącym do tego, żeby to prawo przyciągania uporządkować w swoim życiu, żeby zrozumieć różne niuanse, o których czasem zapominamy. Bo myślę sobie czasem, że gdyby tak zapytać, czym jest prawo przyciągania, to większość ludzi odpowiedziałaby, no to działa na tej zasadzie, że moje myśli kreują rzeczywistość. Jest w tym wszystkim mnóstwo niuansów, o których zapominamy. Na przykład zapominamy o tym, że tak naprawdę chodzi o przekonania, a nie tylko przelotne, powierzchowne myśli. Zapominamy też o tym, że bardzo ważne są emocje, wibracje. Nie pamiętamy też o tym, że możemy wykorzystywać proste metody do tego, by to życie świadomie kreować, by to prawo przyciągania nam służyło każdego dnia. I tutaj właśnie w tych kartach jest mnóstwo takich przypominajek. Każda karta zwraca uwagę na jakiś aspekt, jakiś niuans pracy z prawem przyciągania, takiego życia z radością. Proszę bardzo, mogę zdobywać wszystko, czegokolwiek zapragnę. Moja kariera jest jednym z elementów tworzenia radosnej ścieżki życia. Uszczęśliwianie innych nie jest moim zadaniem. Bardzo ważne przesłanie. O tym też często zapominamy, prawda? Chcę żyć w harmonii z tym, co uważam za dobre. Chcę osiągnąć harmonię z moimi pragnieniami. Mogę przekształcać mój własny świat. Mogę zarabiać pieniądze, robiąc to, co uwielbiam robić. Ogromnie ważne. Ogromnie ważne. Wielu spośród Was codziennie wstaje rano i idzie do pracy, której nie lubi. I idziecie do tej pracy tylko dlatego, że ta praca daje Wam pieniądze. Czasem może to być całkiem przyzwoita pensja, dzięki której możecie pozwolić sobie na piękne wakacje, na kupowanie jakichś ładnych rzeczy. Natomiast w istocie czujecie się zmęczeni i zniechęceni na samą myśl, że znowu trzeba nastawić budzik i iść do tej pracy. Ta karta przypomina, że wcale tak być nie musi, że można dobrze zarabiać i jednocześnie robić to, co się kocha, cieszyć się życiem. I praca może sprawiać radość, przynosić szczęście. Jedna z moich ulubionych afirmacji brzmi: zarabiam pieniądze łatwo, lekko i radośnie. Radośnie, czyli robiąc to, co kocham.
Tutaj oczywiście w tych kartach możecie znaleźć o wiele więcej takich skarbów, takich mądrych przesłań, dzięki którym zrozumiecie lepiej prawo przyciągania, nauczycie się też konkretnych działań, które pomagają przyciągać pieniądze, ponieważ w tych kartach zawarte są też takie informacje. Wszystko w języku polskim, jak widzicie. Informacje i ćwiczenia, sposoby na to, jak reagować w momentach, kiedy spada nam energia, kiedy nasze emocje stają się negatywne, kiedy czujemy się biedni albo nieszczęśliwi. Bardzo lubię tę talię, dlatego właśnie chciałam koniecznie ją Wam pokazać. Polecam całym sercem do pracy z prosperitą w obszarze finansowym.